Hej, witam was moi drodzy bardzo serdecznie, z tej strony Chrisu, a ja zapraszam was na kolejne dwa spotkania w naszej karierze Śląskiem Wrocław w FIFA 15. Cóż, dzisiaj zakończymy okienko transferowe po tych dwóch spotkaniach, znaczy już po meczu z Lechią tutaj widzicie, że będziemy mieli jeszcze ostatnią godzinę okienka transferowego. Dzisiaj mecze z Lechią i Kolporterem Koroną Kielce. Z Koroną zagramy u siebie, na Zawodowcu, z Lechią na wyjeździe na klasie światowej. Kadrę mamy kompletną, ale stwierdziłem, że jeszcze jeden zawodnik środka pola, dokładnie środkowy pomocnik defensywny Brian Dabo z Montpellier zostanie wypożyczony do naszego zespołu. Tak wiem, dużo zarabia, ale myślę, że jest dobrze tutaj rozwinięty. Sam go wykryłem tutaj, odkryłem bardziej, od nikogo tutaj propozycji jego kupienia nie dostałem, więc stwierdziłem, że może się świetnie spisywać, bo dobre tutaj statystyki ma jak na środkowego pomocnika defensywnego. Cóż, przechodzimy do pierwszego spotkania. Tak jak wam powiedziałem, Lechia Gdańsk na klasie światowej. No musimy te mecze starać się wygrywać, ponieważ Zawisza Bydgoszcz i Legia Warszawa troszeczkę nam uciekają, a nie ukrywam, że no, Mistrzostwo Polski w tym pierwszym sezonie zdobyte grając na przemian na zawodowcu i klasie światowej, w zależności czy gramy u siebie czy na wjeździe, byłoby czymś naprawdę fantastycznym. W składzie większych zmian nie robię. Na pewno Dabo usiądzie na ławce rezerwowych, mam nadzieję, że w drugiej połowie będzie sposobność, aby go wpuścić. Zagra Droppa od pierwszych minut, aczkolwiek Hetley również będzie na ławce rezerwowych. Z przodu nic nie zmieniam, ponieważ Mila, Paixão i Munir sprawują się świetnie, więc tak właśnie zagramy na defensywę i gra z kontry. Będziemy czekali tutaj na swoje sytuacje. Zaczęło się w 8 minucie, świetna interwencja, jednak Pawełka tutaj próbował zawodnik Lechii nas przelobować, ale nie dał się zaskoczyć. Pawełek, kolejna sytuacja, 11 minuta, Łukasik fantastycznie wpada w pole karne, ale Pawełek po raz kolejny go zastopował. Tutaj sytuacja z naszej strony, Munir, fantastyczna piłka Munira do Paixão, Paixão sam na sam z bramkarzem przegrywa ten pojedynek, ale Mila już do pustej bramki, ładnie przyjmując sobie piłkę do przodu, pakuje bramkę, prowadzimy 1-0 od 13 minuty z Lechią Gdańsk, to jest naprawdę bardzo pozytywne, tym bardziej, że to jest mecz na klasie światowej, a nasz ostatni mecz na klasie światowej przegraliśmy w Warszawie z Legią 2-1, więc tym bardziej cieszę się, że udaje się tutaj prowadzić. Aczkolwiek to jeszcze nie koniec meczu. Oczywiście Łukasik wpada w pole karne, świetny strzał Wiśniewskiego z główki po genialnym dośrodkowaniu Łukasika, ale na szczęście słupek nas ratuje. Droppa, spokojnie tutaj piłka przed polem karnym, wpada w pole karne Droppa, ale Trela nie daje się pokonać. Jeszcze starałem się Droppą coś tutaj przejąć piłkę i spróbować powtórzyć strzał, ale Lechia mi na to nie pozwoli. Fantastyczna piłka Flavio do Marco i bracia Paixão prawie strzelili nam bramkę, ale no niestety nie, znaczy dla nas bramkę oczywiście, <laughs> ale niestety się to nie udało. Tutaj genialna piłka w tempo od Paixão do Munira, Munir sam na sam i udało się, ba udało się w taki lekki, techniczny sposób Munirem wpakować piłkę na 2-0 na klasie światowej z Lechią Gdańsk. Prowadzimy w 44 minucie już 2-0. Te trzy punkty no już prawie okazywały się zdobyte. Jeszcze cała druga połowa przed nami, to nie zmienia jednak faktu, że to jest czwarty gol w sezonie Munira. Jak widzicie, Legia niestety prowadzi z Ruchem 1-0, czyli tutaj na razie do przerwy nie udaje się tutaj żadnej straty punktowej do Legii odrobić. No ale cóż, gramy dalej, gramy swoje, nie oglądamy się na razie na Legię, cały sezon przed nami. Kolejna sytuacja, fantastycznie tutaj w polu karnym zagrywa Droppa przed polem karnym do Munira, ale Munir niestety przegrywa bramkę Strelą, przegrywa pojedynek z Trelą, Trela jeszcze raz genialnie interweniuje. Kolejna sytuacja, Droppa, Droppa po prostu nie robił nic, wpadł w pole karne i zobaczcie, jak pięknie bramkarz to obronił. Tak, Lechia miała dzisiaj dwóch bramkarzy, zobaczcie, jak on to pięknie ręką wygarnął, no po prostu genialnie, po prostu genialnie. Szkoda, że nie było rzutu karnego, a powinien być. Wejdzie Dabu na drugą połowę, niech spróbuje tam porozbijać obronę. Munira nie chciałem ryzykować drugiej żółtej kartki, ponieważ tam często tymi obrońcami, znaczy tymi pomocnikami, którzy jak nie patrząc zaczynają, są tymi pierwszymi obrońcami, gdzieś tam szarpie za te koszulki, więc nie chciałem, żeby Munir wyleciał z boiska. Sukuna na boisko. Mila, fantastyczna piłka właśnie do Sukuny. Sukuna sam na sam z bramkarzem, czy podwyższy na 3-0? Sukuna! Trela po raz kolejny ratuje dzisiaj Lechii od straty kolejnej bramki i już definitywnej porażki. To nie zmieniło faktu, że w tym meczu Lechia już nie dała rady nic zrobić. 11 strzałów, 5 celnych z naszej strony. Lechia, 4 strzały, 2 celne. Mieliśmy zdecydowaną przewagę w tym meczu, z czego byłem zadowolony, bo to w końcu klasa światowa. Munir nota 7-2, zagrał lepiej od Sukuny. Droppa i Bryker również świetnie. Pich, który wszedł z ławki razem z Dabo, także dobrze. Po prostu jestem zadowolony z tego meczu. Jak widzicie, rynek transferowy, ostatnie 10 godzin, które Wam za chwilę zaprezentuję. Na początku widzicie tutaj, jakie mecze dzisiaj, w tej kolejce, jakie mecze były. Legia niestety wygrała 3-1 z Ruchem, więc Legia, jak widzicie, jest tutaj liderem grupy. My mamy miejsce numer 3 i gonimy Zawiszę. Łukasz Piszczek bardzo rozchwytywany był w tym okienku transferowym. To Arsenal go chciał, to przez chwilę chciał go Manchester City. Jak widzicie, genialny transfer na 7 godzin przed końcem okienka transferowego. Ilkay Gundogan za 24,5 miliona euro trafia do Atletico Madryt. Luis Gustavo za 21 milionów trafia do Manchester United z Wolfsburga. Ostatnie 3 godziny do końca okienka transferowego i zobaczcie, Gonzalo Higuain za 48 milionów euro wędruje do Manchesteru City. Najlepszym transferem tego rynku transferowego było sprowadzenie Kuna Aguero przez Real Madryt, tam chyba za 50, coś koło, nie, czy 60 milionów euro z tego co się orientuję. To już najlepsza jedenastka, mieliście przed sobą jedenastkę tygodnia, najlepszym zawodnikiem zawodnik Lecha Poznań, napastnik, nie wypowiem nazwy, jakiś Al, coś tam z Arabii Saudyjskiej chyba zawodnik, możecie sobie cofnąć, zerknąć, bo przeoczyłem to, już nie będę tutaj cofał wideo, żeby to jakoś płynność, żeby po prostu utrzymać płynność. No nic, drugi mecz, Kolporter Korona Kielce u siebie, Dabo, tym razem na trybuny, ponieważ chciałbym, żeby Droppa z Hetleyem zagrali, chciałbym każdemu dawać szansę, żeby Jak już któryś złapie kondycję, to żeby ten trzeci, drugi zawodnik naprawdę był dobrze przygotowany. Fantastyczna piłka od Mili i Paixão strzela bramkę. To, jakie asysty lewą nogą zalicza Mila, to jest po prostu maestria. Piękne podanie do Paixão, bramkarz tutaj dobra interwencja, aczkolwiek później piłka nieszczęśliwie, o właśnie, odbija się od jego ręki. Paixão z główki wygrywa pojedynek z obrońcą i strzela swoją trzecią bramkę w sezonie. Marco Paixão, prowadzimy 1-0. Kontuzja tutaj zawodnika Colportera, zobaczcie, tutaj nieprzyjemnie upadł na szyję po prostu, tak? Na szyję? Na kark, o, bardziej na kark, tego słowa szukałem. No i kontuzja. Kontuzja. Zobaczcie, jak fantastycznie czarowało mi się tutaj Munirem. Munir chciał wysunąć piłkę do Paixão, ale lepiej ustawiony defensor Colportera Korony Kielce. Kapo bardzo bliski strzelenia bramki z główki po fantastycznym dośrodkowaniu z okolic pola karnego. Jak widzicie, Legia remisuje 0-0 i to jest naprawdę dobra wiadomość dla nas, tym bardziej, że my swój mecz prowadzimy. Kolejna sytuacja, kolejny raz wpada Munir w pole karne, wysuwa piłkę do Paixão i po raz kolejny zabrakło metra, żeby ładnie wykończyć sytuację, ale zobaczcie, rzut rożny dla Colportera. Colporter zrobił to fatalnie i wychodzimy z kontrą. Tutaj w tym meczu również ustawiliśmy się na grę z kontry i troszkę defensywnie. Zobaczcie, Munir raz, Munir dwa, fantastyczna akcja, fantastyczna, tak, fantastyczna, fantastyczna akcja Munira, indywidualna akcja, troszkę driblingów, przypominam, że on ma czterogwiazdkowe sztuczki, więc warto czasem nim poczarować. Wypożyczony z Barcelony Munir strzela piątą bramkę w sezonie i prowadzimy. Po raz kolejny trzy zmiany na pół godziny przed końcem meczu. Sukuna, damy mu zagrać, damy również zagrać Hetleyowi za Droppę. Chciałem wprowadzać Machaja za Milę, żeby i Machaj się rozgrywał, ale stwierdziłem, że Pich zagra za Brykera. Chcę mieć lewego skrzydłowego z prawdziwego znaczenia. Myślę, że Pich nim będzie, więc nie gra. Fantastyczna kolejna interwencja Pawełka w tym odcinku. Tutaj za to nieporozumienie Pawełka. Colporter na 15-20 minut przed końcem zaczął strasznie nas cisnąć, co tutaj zauważycie właśnie teraz, ale Pawełek, to co robił Pawełek w bramce, to jest niesamowite. Jest na razie najlepszym bramkarzem ligi, co zobaczycie po tej kolejce. Pawełek fantastycznie broni. Mila po raz kolejny lewą nogą, fantastyczna piłka, no cudowna, po prostu genialna do Sukuny. Sukuna sam na sam z bramkarzem, prawie był, podał do Paixão, który przegrał pojedynek z bramkarzem. Już Flavio Paixão cofa piłkę do Mili. Mila fantastycznie przyjmuje od razu na lewą nogę i strzela bramkę lewą nogą po długim słupku. Genialne wykończenie Mili. Prowadzimy 3-0 w 89 minucie meczu, więc jak widzicie, bardzo łatwo nam to przyszło. Prowadzimy, tak, i to jest najważniejsze, bo w dzisiejszym odcinku zaliczamy tak, dwa zwycięstwa, 7 strzałów, 6 celnych, 5 strzałów, 3 celne Colportera Korony Kielce, królem meczu Paixão, który rozgrywa naprawdę dobre zawody, tak samo Mila czy Munir. Jestem z tej trójki naprawdę bardzo zadowolony, a Flavio Paixão i Brooker na skrzydle uzupełniają naszą linię ataku w sposób genialny. 3-0 wygrywamy, ostatecznie Legia remisuje 0-0, tym samym zbliżamy się do Legii. Munir najlepszym strzelcem w lidze jak na razie, najlepszym asystentem Garguła, goni ich tutaj Flavio Paixão oraz Sebastian Mila.
Najlepszym bramkarzem, tak jak wam mówiłem, Pawełek, chociaż tutaj widzicie Kuciak jest blisko razem z Pilarzem, w żółtych kartkach Hernani z Pogoni i z Piasta Gliwice Neves, najlepszy zawodnik pod względem czerwonych kartek. Mamy czwarte miejsce w lidze, aczkolwiek punkt straty do lidera i mecz jeszcze w zanadrzu, bo jak widzicie Cracovia już swój mecz rozegrała, my swój rozegramy i mam nadzieję, że Cracovię przeskoczymy. Tutaj patrzyłem sobie, co dalej, nie ma drugiej Ligi Polskiej, więc nie spadniemy, nawet jakbyśmy zajęli ostatnie miejsce. No cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam jutro na Ultimate Team, a pojutrze znowu wracamy do kariery, więc myślę, że jakoś to na naszym kanale jest. Ja się z wami żegnam jeszcze raz. Trzymajcie się, na razie, hej!